Fundacja Tyflologika w Poznaniu uzyskała certyfikat i została laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej 2020, organizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej. Kategoria czwarta. Przedsięwzięcie PES współfinansowane ze środków zwrotnych EFS.
Fundacja powstała 4 listopada 2013 roku z myślą o przybliżeniu systemów edukacyjnych osobom z niepełnosprawnościami. Sam jestem osobą silnie niedowidzącą. Doświadczyłem na różnych etapach edukacyjnych dyskomfortu, trudności wynikających z braku dostosowanego sprzętu oraz braku dostosowanych systemów edukacyjnych. I to doświadczenie chciałbym na kanwie fundacji przekształcić na systemowe wsparcie dostępne osobom z niepełnosprawnościami, różnymi niepełnosprawnościami, bo to nie jest tylko niepełnosprawność wzrokowa, ale też ruchowa, intelektualna, tak żeby im było łatwiej nabywać wiedzę, doświadczenie, a z tym wiąże się nieodzownie nowa technologia, szczególnie w perspektywie edukacji zdalnej. Stąd też nasza oferta dotyczy również możliwości pozyskiwania sprzętu w ramach różnych programów PFRON-owskich, co jest niezbędne właśnie, czy kluczowe, jeśli chodzi o efektywną edukację realizowaną w sposób dostępny zgodnie ze standardem dostępnościowym WCAG 2.1. Nazwa fundacji pochodzi od nauki, która wiąże się bezpośrednio z osobami niepełnosprawnymi wzrokowo. Jest to tyflologika. Słowo to pochodzi z języka starogreckiego. Tyflos oznacza ślepy dosłownie. Grupą docelową są osoby z niepełnosprawnościami, przede wszystkim wzrokową, stąd też jak gdyby nazwa fundacji, ale też innymi niepełnosprawnościami intelektualną, ruchową, słuchową też. Też mamy ofertę skierowaną do seniorów, stąd też dużo artykułów dostępnych właśnie dla seniorów w naszym sklepie fundacyjnym.
Dzień dobry. Chciałbym skorzystać z możliwości dofinansowania do sprzętu elektronicznego i do telefonu.
Na terenie fundacji funkcjonuje niezwykła biblioteka. Jest to biblioteka książki mówionej. Są to audiobooki, które fundacja dystrybuuje w sposób bezpłatny. Zasoby naszej biblioteki w tej chwili liczą prawie 5000 książek.
Praca na rzecz fundacji pozwala mi się rozwijać, czuć się potrzebną społeczeństwu. Sama pokonuję bariery, ponieważ jestem osobą niepełnosprawną i pomagam w pokonywaniu barier innym ludziom, którzy są tutaj na co dzień u nas.
Jako specjalista IT przygotowuję sprzęt komputerowy pod oczekiwania klientów i pod ich niepełnosprawności oraz szkolę z obsługi tego sprzętu.
User Manual, Index Everest, Braille, Print Settings. Pozyskaliśmy pożyczkę ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Z tych środków zakupiliśmy środki obrotowe, które wymiernie poprawiły poziom sprzedaży naszych produktów, poprawiły płynność finansową, co z kolei przełożyło się na większą stabilność zatrudnienia.
Myślę, że fundacja jest wyjątkowa pod względem otwartości na oczekiwania osób z niepełnosprawnościami. Prowadzimy również szkolenia komputerowe takie w ramach naszych działań, takich promocyjnych, a także prowadzimy szkolenia językowe z języka niemieckiego. Mam przyjemność właśnie prowadzić tego rodzaju szkolenia, jak i również z języka angielskiego.
W naszym fundacyjnym sklepie można zakupić wiele rzeczy, które wiążą się właśnie z edukacją, typu właśnie smartfony, komputery, czy też urządzenia dedykowane osobom z określonymi niepełnosprawnościami, ale również takie rzeczy, które poprawiają codzienne funkcjonowanie w gospodarstwie domowym.
Dotarcie do nas, myślę, jest bardzo łatwe. Wystarczy wejść na stronę tyflologika.pl.